Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaczynamy nową serię i sprawdzamy bary mleczne, a to dlatego, że tego chcieliście. Często pojawiały się w komentarzach sugestie, żeby takie właśnie działania podjąć, więc podejmujemy bary mleczne, jadłodajnie, cateringi. Generalnie chodzi nam o to, żeby było tanio i przy tym smacznie. Nie wszystko będzie barami mlecznymi, te znajdziemy najchętniej, no bo bary mleczne bywają dotowane z Ministerstwa Finansów i wtedy być tanio ultra powinno. Gdzie takie miejsca są w Tarnowie? Mam nadzieję, że na przestrzeni tej serii znajdziemy. Możemy też odwiedzić inne miasta. Jeżeli jesteście ciekawi, tak samo jak ja, to zapraszam na odcinek i na serię. Pierwszy odcinek zaczynamy na Krakowskiej sto pięć pod smaczną kuchnią u Doroty, a to dlatego, że jak wrzuciłem listę tych miejsc, które chcę odwiedzić z prośbą o wskazanie tych, które mogłem pominąć w ramach researchu, to była pierwsza pozycja, która się pojawiła dosłownie przed chwilą, więc od razu ją realizujemy, dlatego warto śledzić nasz Instagram, no bo my jesteśmy tutaj dla Was i to jest najważniejsze, żeby robić to, co chcecie oglądać. Tak sobie to ustaliłem, tak sobie to wymyśliłem, że na odcinek będziemy robić dwa bary mleczne i właśnie Smaczna Kuchnia u Doroty będzie pierwszym, a potem pojedziemy do Bistro Jaskółka. Siemka, witam Was z montażu. Okazuje się, że pomyliłem nazwę, a to dlatego, że wciąż funkcjonowała jako Bistro Jaskółka w mapach Google, a to teraz jest Bistro Mościce i ta nazwa przewinie się jeszcze kilka razy, stąd to tłumaczenie. Pozdro, wracam do montażu. Na Księdza Indyka w Mościcach. No ale zaczniemy tutaj. Zapraszam, zobaczmy, czy jest smacznie, czy jest tanio, no bo to są te argumenty, które przemówią do nas w tej serii najmocniej. Dania zostały wybrane. Zostały one wybrane na podstawie Waszych sugestii, właściwie wyników ankiety, bo na Instagramku wrzuciłem taką ankietę, jakie z czterech dań byście wybrali, no i mamy dwie zupki, dwa drugie dania. Będziemy się starali, żeby te pozycje się powtarzały albo przynajmniej były podobne, czyli jakieś klasyczne zupki, klasyczne drugie dania. No dziś na przykład tutaj nie trafiliśmy w pomidorową, która była przez Was pożądana. Wybrałem rosół, który był i jedną dodatkową, o tym zresztą już za chwilę. Jeżeli chodzi o sam lokal, nieduży w pierwszej części, bo jest jeszcze druga sala przygotowana chyba pod jakąś komunię. Natomiast tutaj mamy kilka stolików, około piętnastu miejsc na tej pierwszej sali, do której się wchodzi. Kuchnia jest blisko, za barem i nieco czuć z niej zapachy, więc przy dłuższym pobycie tutaj może ubranko delikatnie przejść. Takie pierwsze wrażenie, no ale zaraz lepsze, mam nadzieję, będą płynęły z tego, co dostaniemy na talerzach. I zaczynamy od rosołku, no bo jak żeby zacząć inaczej obiad. Porcja takiego rosołku to dziesięć złotych. Duża miseczka dosyć, myślę, że około półlitrowa. Do połowy mniej więcej wypełniona makaronem, no jest go sporo. Duża ilość pietruszki pływa u góry, no ale nie to, jak rosół wygląda, jest istotne.
Hmm, niezły. Nie jest to taki rodzaj rosołku, jeżeli chodzi o główną linię smakową, do jakiej jestem przyzwyczajony z domu, ale absolutnie nie jest to linia, która by przeszkadzała. Delikatnie słony, mocno słodkawy. Porcja jest solidna, temu zaprzeczyć nie można. Rosół ma ten problem, że nie ma oczek, jest mało tłusty, w dziwny sposób wyrazisty, ale nie w ten klasyczny sposób. Mocno słodki i słony. Taki słodko-słony, który nie jest słonym karmelem. <laughs> W sensie, że nie jest to fajne połączenie, przyjemne połączenie. Rosołek raczej do pominięcia, ale ogórkowa. Mm. Zdecydowanie. Ta dzisiaj na przykład jest elementem zestawu dnia. Wybrałem ten zestaw dnia, mimo tego, że chciałem sprawdzić ceny regularne, natomiast znam je. Drugim daniem, już teraz zdradzę tej zupy ogórkowej, będzie kotlet schabowy. Zestaw dnia kosztuje trzydzieści jeden złotych. Jest w nim zupa, kompot, surówka, kotlet schabowy, ziemniaki. Sam kotlet normalnie dwadzieścia dziewięć, zupka jedenaście, więc jest znacznie taniej. No ale chcę, żebyśmy mieli te ceny jak gdyby regularne, no bo nie zawsze to, czego będziemy próbować, będzie akurat w daniu dnia. Dziś się tak złożyło. No i pomidorówkę wciągnę. Bardzo smaczna. Pomidorówkę polecam sprawdzić, jak lubicie. Co? A, nie pomidorówkę. Mm.
Wiesz, że już dwa razy użyłeś teraz, w tym momencie, jak zacząłeś, to...
Pomidor, nie wiem, czemu ona mi się... No ta pomidorówka, pisaliście o pomidorowej, mi pomidorowa się zaszyfrowała w umyśle i teraz cały czas myślę o pomidorówce, ale może w jaskółce będzie pomidorówka. Ogórkowa naprawdę fajna. Bardzo, bardzo ogórkowa. Mm, tutaj nie ma wątpliwości co do tego, co jemy. Tego ogóra jest dużo. W ogóle jest bardzo, bardzo gęsta. Patrzcie, taka łycha, pyk, dowolne zamięchnięcie i jest. No i widać, że jest z ogórka i że jest robiona mm, prawdopodobnie tu na miejscu, bo nawet taki większy kawałek na końcówce tarki wpadł. Delikatnie zabielona, ale nie zrobiła się przez to śmietanowa. Dalej jest mm, bardziej wodnista i kwaśna niż słodka i gęsta. Cóż więcej ogórkowej. Smaczna, zadychę, miam, miam. Uff. Drugie danie. Schabowy wielkości dłoni, pół talerza. Jak już ustaliliśmy, jest elementem dania dnia i kosztuje w zestawie z zupą, surówkami i wszystkim innym trzydzieści jeden, ale normalnie taka porcja to jest dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. Suróweczki to surówka z kiszonej kapusty i nazwijmy ją wiosenną, rzodkiewka, pekinka, pomidorek i jakaś zieleninka. Zajrzyjmy do kotlecika. Ładnie sklepany.
Jeżeli chodzi o tę serię, to nie mamy jeszcze punktu odniesienia, ale mamy całkiem niezłego pierwszego schabowego. Mięsko w punkt doprawione, odpowiednio słone i pieprzne, bez jakichś nieprzyjemnych przyrostów. Panierka troszeczkę się zaparzyła, nie wiem czemu tak szybko, ale też jest chrupiąca po drugiej stronie. Ziemniaki ubite na gładko, bezsprzecznie z masełkiem, słonawe. W sam raz, z kotletem zgrywają się pięknie, a do tego jeszcze sałatka, surówka. Tu musieliby się wypowiedzieć ci, którzy obiady z surówkami jadają. Ja jeżeli wybieram tą mizerię i tą ewentualnie buraczki ćwikłe, to jest maks. Jednocześnie w zestawie absolutnie do polecenia, absolutnie warto. Może ogórkowa zamiast rosołu. I to. Ostatnia rzecz, którą sobie spróbujemy. Pierożki. To jest pół porcji, pięć sztuk. Porcja kosztuje piętnaście złotych, pół porcji kosztuje osiem złotych. No, zaczyna się całkiem nieźle. Pachnie wybornie, widać pieprz, widać ziemniaczki i serek polane masełkiem. I całkiem niezła. Bardzo dobry farsz. Nieco delikatniejsze mogłoby być ciasto. To jedyne, na co zwróciłbym uwagę, ale w tej kompozycji polane masełkiem nie są to jakieś bardzo duże pierogi. Widzieliśmy różne rozmiary na przestrzeni kilku naszych odcinków. Te raczej takie standardowe. I dziesięcioma takimi za piętnaście złotych, złoty pięćdziesiąt sztuka. Myślę, że bardzo uczciwa cena. To ja sobie szybko dokończę i zobaczymy się na zewnątrz na podsumowaniu. O, Pasiupa, no i pierwszy lokal za nami. Może nie do końca bar mleczny, bardziej mm, bar robotniczy, no bo tutaj wokół mnóstwo pracowników fizycznych firm najróżniejszych. Jak było? No, rosół dowiedziałem się, że jest z czterech mięs. Jest kaczka, wół, kura i indyk. I to powoduje, że ten smak jest charakterystyczny. Ja nie jestem do niego przyzwyczajony, tak jak mówiłem, on nie był niesmaczny, był charakterystyczny. Jeżeli rosół królewski lubicie najbardziej, no to polecam. Albo jeżeli lubicie żyć w przekonaniu, że dla waszego posiłku zginęły co najmniej cztery zwierzęta. To też jest dobra idea. My tymczasem zabieramy to, czego zjeść nam się nie udało, czyli kawałek tego wielkiego schabowego i zupkę, jedną, i lecimy do Mościc, żeby spróbować, jakie smaki przywitają nas w Bistro Jaskółka.
Jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty któryś. Prezesina wyszedł z Państwowej Fabryki Związków Azotowych w Mościcach w Tarnowie i udaje się coś zjeść, mijając osiedlowy establishment, który dyktuje rytm tego osiedla, zbliża się na Księdza Indyka osiem, gdzie funkcjonuje Bistro Mościce. W wizytówce Google mylące może być to, że jest Bistro Jaskółka, ten lokal już nie funkcjonuje, został zamknięty, ale wizytówka niezaktualizowana. Ja zgłosiłem, więc może kiedy to oglądacie, już się zmieniło. Natomiast jesteśmy tu, więc nie pozostaje nam nic innego sprawdzić, czy będzie tutaj smaczniej niż u Doroty. I widzimy się w drugim lokalu. Bistro Jaskółka, zwana też Bistro Mościce. Mamy już rosół, więc od niego zacznijmy. Cena takiej miseczki wydaje się, że dosyć podobnej objętościowo, bo mocno rozchodzi się ku górze. dwanaście złotych. Sprawdźmy, czy są zatem jakieś istotne różnice. Mm. Tu zdecydowanie bardziej tradycyjny smak. Tłuściutki, to czuć od razu. Jest więcej oka na górze, one się zamykają w takie no, znane nam kompozycje, kształty, formy, fraktale. Zdecydowanie tutaj drobiowy, bez dodatkowych i też bardziej znany mi, bardziej klasyczny, bardziej tradycyjny smak. No, rosołek wybrałbym ten z tych dwóch. Kosztują chyba tyle samo, czy tam był zadyszkę, tam był chyba zadyszkę rosołek. Różnica cenowa jest więc nieznaczna, smakowa oczywiście występuje i to są dwa nieco różne trendy, ale czy któryś z nich jest gorszy lub lepszy? Pewnie tylko podług osobistych preferencji. Ja wybrałbym ten, a wy? Dajcie znać w komentarzu. Hmm. To, czego dodałbym ja, to pieprz, bo jego dodaję zawsze. Ja lubię, jak pieprz przed wymieszaniem pokrywa niemalże całą powierzchnię, tak o, pyk, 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 pyk. To jest doskonała ilość pieprzu. Teraz należy zamieszać. Tam nie mieszałem, bo też te usprawnienia nie wydawały mi się, żeby prowadziły do tego, czego oczekuję, czyli uzyskania takiego smaku dla mnie najbardziej tradycyjnego. O, teraz, kiedy już kożuszek z pieprzu jest, to będzie rosołowe. Rosołek jak najbardziej tak. Od razu zaznaczę, że u Doroty nie ma opcji abonamentowej, bo to sprawdzaliśmy. Tutaj opcja abonamentowa występuje. Można kupić dziesięć lub dwadzieścia obiadów i wtedy wychodzi jeden za dwadzieścia siedem albo dwadzieścia sześć, w zależności czy kupimy dziesięć czy dwadzieścia, standardowo dwadzieścia osiem, bo w tym abonamencie dostajecie danie dnia razy X, dziesięć lub dwadzieścia są takie kuponiki. No ja nie wykupowałem abonamentu, bo mamy sporo tego do sprawdzenia, ale mieszkam nieopodal, natomiast mam żonę, która gotuje mi pyszne obiadki, abonamentu nie potrzebuję. Gdyby ktoś takiego potrzebował, to można. dwadzieścia siedem złotych kosztuje pojedynczy albo dwadzieścia sześć złotych pojedynczy obiad, w zależności od długości abonamentu.
Ach, no ale dobra. O tyle, o ile u Doroty nie udało nam się pozyskać zupki pomidorowej, tak już tutaj w Mościcach jest. I wygląda, pachnie nieźle. Gęsta, sporo makaronu, przyozdobiona pietruszką. No właśnie, makaronu. Czy wy pomidorówkę w domu tradycyjnie jedliście z makaronem, czy z ryżem? U mnie częściej była z ryżem, choć ja wolę ją z makaronem. Od taki przewrotność mojej mamy, mimo tego, że wolałbym tak, to przeważnie przygotowywała ją z ryżem. E, tutaj jest z makaronem, czyli tak jak lubię najbardziej.
A ogórkowa? Z, ziemnia z ziemniakami czy z ryżem?
Ogórkowa? Ogórkowa z ryżem.
No, ja mam z ziemniakami.
Chociaż później chyba była częściej już z makaronem, jak marudziliśmy. Nie pamiętam. Ale wracając do tej, delikatnie zabielona, bardzo intensywnie pomidorowa, delikatnie tylko przecierowa, myślę, że tylko podbity smak, a nie w formie bazy ten przecier. No zdecydowanie domowa, przynajmniej kiedy jest się mną, no bo to też ten smak delikatnie mógł się różnić w zależności od gospodarstwa domowego. Ten bardzo dobry. Hmm? Póki co Mościce wyglądają troszeczkę lepiej. Dania główne. Ah, kotlet schabowy. No wygląda to znacznie lepiej. Jest podane ładniej. Hmm? Chrupi. Ładnie chrupi, wygląda ładnie. I też różnica jest taka, że tutaj jedzenie dostajemy do stolika, więc poniekąd jest swego rodzaju obsługa restauracyjna. Mm, kotlecik wygląda pięknie. Rozkrójmy go na pół. Mm, podobnej grubości. Tutaj panierka nie zaparzyła się w ogóle. Jest, już słyszę, że chrupiąca, no ale wgryźmy się, żeby poznać tajemnicę smaku. Bardzo podobny w kwestii samego mięska, również jest soczysty i kruchy. Przyprawiony tradycyjnie solą i pieprzem, nie przesolony, nie przepieprzony. O tyle, o ile optycznie nie dawał tego o sobie znać, tak pod zębem czuć, że ten kotlecik jest nieco grubszy. Panierka delikatna, chrupiąca, ziemniaczek ubity z masełkiem również. Mm, ale sama kompozycja dużo ładniejsza. No i tutaj mamy ćwikłę, o której mówiłem, że wybierałbym ją, gdybym taką opcję miał. Sprawdźmy zatem, czy ten wybór byłby wyborem dobrym. Tak, delikatnie chrzanik, bardzo intensywnie słodziutki, jak się to nazywa? Buraczek, właśnie to. <laughs> Buraczek. Nawet takie ozdoby się pojawiają, przyozdobiony ogórek złożony w różyczkę. No postaranko zdecydowanie widać. Sam lokal też przyjemniejszy optycznie, zapachowo, bo żadne niepokojące ani w ogóle żadne zapachy z kuchni tutaj do nas na lokal nie dobiegają. O tym wspominałem, że było problemem w poprzedniej lokalizacji.
Marchewka spora, co też mi smakuje. Ok, dwadzieścia osiem złotych. Nie wiem, czy wspomniałem, a jeżeli nie wspomniałem, to powtarzam, bo myślę, że warto to zaznaczyć. Porcja solidna. Ja brałbym tylko drugie danie, gdybym przyszedł na obiad, bo jednak zupa i tak duża porcja no, dla pracownika niefizycznego może stanowić wyzwanie. Dla mnie stanowiłoby na pewno. Wyzwaniem dla wszystkich lokali, które odwiedzam, jest zrobienie takiego pieroga ruskiego, który będzie mi smakował. Tutaj dostaliśmy znowu pół porcji. Dostaliśmy pół porcji, bo zamówiłem pół porcji. Cała to dwanaście sztuk. Połowa to sześć. Siedem. <laughs> Połowa to siedem. Cała porcja to dwadzieścia złotych, połowa to dziesięć złotych. Chyba się pani pomyliła przy pierożkach, bo mam siedem. Tak. O jeden za dużo. Pewnie w wyniku pomyłki, ale na moją korzyść, więc nie będę narzekał. <laughs> O, Sam farszyk, spójrzcie, wygląda na nieco mocniej serowy. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że niekoniecznie jest to dla mnie zaletą, ale najważniejsze będzie, jak to całe się komponuje. Mam też kawałeczek boczusia, który się tu pojawił w takiej no, odpowiedniej ilości, bo do każdego kawałka pieroga będę sobie mógł taki boczuś dorzucić, a lubię to robić, więc czynił to będę z radością. Na uwagę zasługuje ciasto. Jest delikatniejsze niż bezpośrednie porównanie z poprzedniego lokalu, ale sam farsz tam pasował mi bardziej. Tu on nie jest zły. To już powiedziałem, że ja nie jestem wielkim fanem bardziej serowego niż ziemniaczanego. Ten bilans, balans u mnie jest gdzieś w innym punkcie. Te są smaczne, ale zdecydowanie intensywniej twarogowe, czyli bardziej na bogato. Ale ja mam biedny umysł i kubki smakowe, więc lubię ten, tę prostszą formę, kiedy ziemniaczka jest trochę więcej. Natomiast w dalszym ciągu satysfakcjonujące, <laughs> chociaż wybrałbym tamte. Mm, cenowo, no tutaj jest troszeczkę gorzej, bo sztuk jest tyle samo. Tam płaciliśmy osiem złotych za pół porcji, a piętnaście złotych kosztowała cała porcja. Tu cała porcja kosztuje dwadzieścia. Tak, delika- delikatna różnica cenowa, no bo tam wychodziło równo złoty pięćdziesiąt za e, pierożka, tutaj wychodzi złoty sześćdziesiąt sześć w okresie, e, więc nieznacznie drożej, a smakowo nie gorzej, ale inaczej. Mm, I moje serce wędruje bardziej w kierunku tamtego smaku. No ale tak, o cenach sobie porozmawialiśmy, o smakach sobie porozmawialiśmy. Mamy jeszcze kompocik. A, równie dobry, też wiśniowy. Dzisiaj dzień wiśniowych kompotów. Nie wiem, czy tam cokolwiek o kompocie powiedziałem, w sumie chyba tylko się go napiłem, był w zestawie. Tutaj kupiłem go osobno i kosztował cztery złote. No taka wersja premium tymbarka wiśnia bez jabłka. Zdecydowanie dobry kompocik. I zdecydowanie generalnie całkiem nieźle. Obiad za trzydzieści złotych kompletny można by zjeść w obu tych miejscach, wybierając dania spoza dania dnia w podobnych pieniądzach. Drugie danie z zupką pewnie wyszłoby troszeczkę drożej. Jednocześnie mamy już dwa miejsca, w których Z braku obiadu można by było bezpiecznie zdecydować się na to, żeby któreś z nich odwiedzić. My je odwiedziliśmy i będziemy odwiedzać kolejne. Natomiast to będzie już w następnych odcinkach. Także jeżeli jeszcze tego nie robisz, zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków serii. Ten program nazywa się Leliwy Subiekt. Ja jestem Łukasz, to jest Leliwy Kanał. Do zobaczenia w następnym... Kurwa, tak ładnie szło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!